Dymu i czadu. Marcelina Krawczyk-Widomska i jej gość przypomną za chwilę o tym, jak są ważne. Zdecydowaliśmy się powtórzyć ten apel w Panoramie Lubelskiej, ponieważ dziś troje małych dzieci i jedna osoba dorosła z powiatu łukowskiego trafiły do szpitala właśnie z powodu zatrucia tlenkiem węgla.
Służby zostały zaalarmowane tuż przed godziną szóstą rano. W domu jednorodzinnym przebywały w sumie cztery osoby, w tym troje małych dzieci. Służby po przyjeździe na miejsce sprawdzały cały ten budynek i rzeczywiście okazało się, że w tym domu jednorodzinnym jest bardzo, jest bardzo wysokie stężenie tlenku węgla. Udałoby się temu zapobiec, gdyby właśnie w tym domu zainstalowana była czujka tlenku węgla. Ze mną młodszy brygadier Andrzej Szacoń, rzecznik Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Lublinie. Panie rzeczniku, do ilu takich zdarzeń strażac, strażacy Państwowej Straży Pożarnej wyjeżdżali w tym roku od początku właśnie sezonu grzewczego?
W bieżącym sezonie grzewczym, czyli od pierwszego października, strażacy ponad czterysta pięćdziesiąt razy interweniowali w związku z zdarzeniami związanymi z emisją tlenku węgla. W zdarzeniach tych jedenaście osób zginęło, jedenaście osób zmarło, a około stu sześćdziesięciu wymagało hospitalizacji w związku z potruciem tlenkiem węgla.
Gdzie takie czujki tlenku węgla powinny być zainstalowane, żeby no, działały właśnie w prawidłowy sposób?
Czujki powinniśmy montować w miejscach, w pomieszczeniach, gdzie są źródła, ewentualne źródła emisji tego tlenku węgla, czyli tam, gdzie są piecyki gazowe, piece na paliwo stałe, urządzenia do ogrzewania budynków, a także w garażach, jeżeli przebywamy w garażu z włączonym silnikiem samochodu, czego nie powinniśmy robić.
Dlaczego my jako społeczeństwo cały czas zapominamy właśnie, żeby w sezonie, zwłaszcza grzewczym, mieć w domu taką czujkę?
Takie urządzenie kosztuje około stu złotych. Urządzenie jest na wiele lat, od pięciu do dziesięciu lat, w zależności od modelu, od producenta. Jeżeli chodzi o motywację, czemu osoby tego nie montują, nie wiemy. Weszły w życie przepisy i w najbliższych, w najbliższych latach ludzie będą zobowiązani, żeby tu czujka zamontować. Jednakże nie powinniśmy czekać, ponieważ zdrowie, życie jest najważniejsze, dlatego już teraz powinniśmy wyposażyć się nasze budynki e, mieszkalne w takie urządzenia, żeby zapewnić bezpieczeństwo sobie, a także swoim bliskim.
Bardzo dziękuję za rozmowę. My także przyłączamy się do tego apelu. To niewielkie urządzenie, czujka tlenku węgla, może tak naprawdę uratować życie, więc zachęcamy Państwa do tego, żeby zainstalować, zwłaszcza właśnie w tym sezonie grzewczym, taką czujkę, niewielką czujkę dymu, która kosztuje tak naprawdę tylko kilkadziesiąt złotych. Dla Panoramy Lubelskiej Marcelina Krawczyk-Widomska.
Zachęcamy nieustannie Państwa o to, by dbali Państwo o swoje bezpieczeństwo, ale zachęcamy także do oglądania.